Siemano ziomeczki, tutaj Matrix i to jest już drugi odcinek z tej serii, tak. Dzisiaj przybyli ze mną wszyscy ziomale, którzy mnie subują, no może nie wszyscy. No pozdrawiam was, pozdrawiam. No i chciałbym iść na homa, ale mam czat wyłączony. Dobra, włączę. O! Spox już mogę wyłączyć, bo mi spamili. Znaczy mam spam okrągły. Ogólnie co chcę w tym odcinku? W tym odcinku ogólnie chcę znaleźć yy, ten miejsce. <laughs> A żadny mi się tepnął. <laughs> yy, chcę znaleźć miejsce, gdzie są same, gdzie sam śnieg ogólnie. Admin nie za dobrze ci tutaj. Ogólnie to jest niespodzianka, to jest niespodzianka. Nie pokażę tego, bo to jest cave, ale coś tam jest, coś tam jest. Czego nie pokażę, no. No bo to ma być po prostu niespodzianka na odcinek już z ekipą. Admin nie nadąża. No to bierzemy się do szukania. Czemu chcę znaleźć? Bo zabierałem różne itemki, a czemu chcę znaleźć? No bo śnieg mi się przyda. Śnieżki. Jakby na, na jakąś wojnę yy, śnieżkami można strzelać. Na mnie śledzi. Typol jeden. Można strzelać w przeciwników woda i to mi się naprawdę podoba. Bo naprawdę, naprawdę się przyda. Przydadzą się koksy. Była ostatnio klepa z adminem i dostałem mieczek taki. I... A zbroję taką od V I P a. Super V I P a, bo dostałem tą rangę od admina serwera. I tutaj może bym zrobił takie cięcie. Cały czas polecę tam prosto, tam prosto, daleko. No i po prostu zobaczymy się później, jak znajdę. No to do znalezienia! No ziomeczki, niestety już nigdzie nie znalazłem żadnego miejsca już. To szukanie naprawdę mnie wnerwiło, bo naprawdę, naprawdę długo zbierałem. O, już wszyscy idą. Wszystkie krówki, wszystkie mądzie oraz owce. Nie, nie pokażę. Cicho. Tak sprytnie. A nie zeżarło. Dajesz? Cało, cało, cało.
A jeszcze nie. Cenzura. <laughs> Chodź tu. Aha. Tu i tu. Cenzura. <laughs> Pyk i pyk. Nie, nie pokazuję, nie pokazuję. O, lag mały. Cyk i cyk, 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 cyk. Byle jakie, byleby były. O, jakie słodkie. Słodkie. Masakra. Zombie już na mnie idzie. No, dużo się tutaj nie zmieniło. Z- znowu ty, znowu ty. No. Na jednego hita padniesz, a nie. Tam nie idę, bo tam jest niespodzianka. Na następny odcinek specjalnie. Jest tam masa, masa różnych rzeczy. Naprawdę. No to do następnego odcinka. Na razie tutaj będę kończyć, bo za bardzo nie mam co do pokazania. No, no to do następnego odcinka. O, do następnego odcinka. I siemaneczko, ziomeczki.